Cześć, tu Karimiri. Witajcie w piątym odcinku naszej geometrycznej wyspy. Na początek, jak widzicie, już dorobiłem tutaj nasze takie pięterko malutkie. Ono będzie zajmowało tylko połowę sufitu, będzie oddzielone barierką od reszty pomieszczenia. Czy będzie posiadało również balkonik zewnętrzny tutaj nad naszym tarasem? Myślę, że tak. Myślę, że taki balkonik też zrobię. Druga sprawa. Jeśli chodzi o drewno. Myślę, że ilość drzew w tej chwili na naszej malutkiej wysepce osiągnęła już taką ilość, że nie będziemy mieli z tym najmniejszych problemów. Wyrosło nam tutaj nawet kilka takich super dużych, konkretnie 3, które strasznie mi się nie chce ich wycinać, ale będę je musiał niestety skrócić. W sprawie jedzenia. Nasza farma też już powoli zaczyna dostarczać nam wystarczającą ilość zboża, żebyśmy mogli zamiast jabłek jeść chlebek, więc też prawdopodobnie będziemy musieli ją za chwilę trochę powiększyć. W kwestii oświetlenia wyspy i pojawiania się na niej nieproszonych gości. Pamiętacie, jak w pierwszym bodajże odcinku śmiałem się, że jeżeli cokolwiek tutaj się pojawi, to ja mu współczuję. No, okazuje się, że tak, jak najbardziej tam się różne dziwne rzeczy potrafią pojawić. Niestety te różne dziwne rzeczy potrafią również przyjść się do nas przywitać. Jak widać, nowa sztuczna inteligencja mobów działa. Dlatego najpierw, zanim zaczniemy wykańczanie tego naszego domku, zeskoczymy na dół i postawimy tam pochodnie. Aha, tak, to jest właśnie ta podwodna ściana, o której wcześniej, o węgiel, o której wcześniej wspomniałem i którą będę chciał wykorzystać w jakiś sposób później. Jeżeli już jesteśmy przy węglu, to ilość węgla, którą w tej chwili produkuję z drewna, jest po prostu ogromna. Myślę, że za chwilę będziemy mogli spokojnie mówić o tym, że otwieram jakąś masową produkcję. W tej chwili w moich piecykach parkuje bodajże cały stack, więc Węgla też nam nie zabraknie. Prawdopodobnie w tym odcinku, o ile nie w następnym, zaczniemy przetapianie szkła, aby zrobić okna w naszym domku. Tak, teraz muszę stąd wyjść. Zbudujemy sobie takie małe schodki. Nic im nie będzie, nic się na nich nie powinno również pojawić. Dobra, to zetniemy to drzewo, nie przeszkadza. Nasze tymczasowe schronienie z dirtu chyba też niedługo będziemy mogli rozebrać i przenieść się do środka. W trakcie budowy tego pięterka zorientowałem się, że nie przemyślałem również sprawy, w którym miejscu postawię piecyki. Doszedłem w końcu jednak do takiego wniosku, że nie będę ich stawiał bezpośrednio w domku, ale postawię je w piwnicy. Ale żeby tego jeszcze było mało w dalszym ciągu, wejście do tej piwnicy nie będzie też bezpośrednio z domku, tylko z zewnątrz, z poziomu tutaj tego tarasu. Mianowicie tu będzie taras z wyjściem również na nasz ogródek, ale po jego prawej stronie, zaraz tutaj w tym kącie obok drzwi, będą schodki, które będą prowadziły tutaj i w tej jaskini, którą sztucznie wykopałem, szukając cobblestone'a, po prostu postawię te piecyki. Będzie tutaj mały magazyn. On oczywiście będzie miał, myślę, wejście takie na szybko, czyli po prostu będzie dziura przez wszystkie piętra, może niekoniecznie z tej strony, może tutaj. Będzie tutaj dziura i taka niby mini winda z wody, aby po prostu szybko się do tej piwnicy dostać. Czy będzie wyjście w drugą stronę a la klapa lub schodki gdzieś tu? Nie wiem, tego też jeszcze nie zdecydowałem. W tym miejscu niby można to zrobić. Jest jak najbardziej na to przestrzeń 3 na no, co najmniej 5, ale dalej tak trochę myślę, koło drzwi wejściowych niby nie wypada. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Być może pomysł z wejściem na zewnątrz w tym miejscu szczególnie nam się nie opłaci i będziemy musieli wszystko przerobić. Dobra. Tyle nawiasem wstępu. Zejdziemy szybko do naszej farmy. Zbierzemy zboże. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Całkiem nieźle, 7. 7 razy zboże i 9 razy ziarno. Trzcina też sobie całkiem nieźle radzi. Musiałem ją rozsadzić odrobinę. Myślę, że za chwilę będziemy mogli spokojnie z niej zrezygnować. Włóżmy to do skrzyni wszystko. W tej chwili nie będzie nam w żaden sposób potrzebne. Połowę jabłek też myślę. Możemy zutylizować. Dwa od razu zjemy. No, trzy nawet. I wrócimy na nasze... A nie, jeszcze nie wrócimy. Użyjemy piasku, który wykopaliśmy wcześniej. Przetopimy go na szkło i zaczniemy powoli wstawiać okna, jak również drzwi. Drzwi nawet węglu dokąd? A no tak, bo tutaj mamy węgiel drzewny włożony do pieca, a to był węgiel zwykły. Tego się nie polubiły. Tu mamy też węgiel drzewny. To w takim razie reszta do skrzyni. Weźmiemy desek. <clears throat> Wyprodukujemy od razu sztuk drzwi. Ile my tam ich mamy? Raz, dwa, trzy, cztery sztuki łącznie. Jedne będą podwójne. Jedne czy dwie zrobimy podwójne? Myślę, że na razie zostaniemy przy czterech sztukach i w miarę upływu czasu będzie ich więcej. Oczywiście teraz drzwi podwójne zostały podobno naprawione. Za chwilę będę musiał sprawdzić, czy dotyczy się to również obwodów z redstone'a. Podobno tak, że drzwi, znaczy mam nadzieję, że już podwójne drzwi będą się w stanie otwierać na płytkę naciskową jednocześnie. Ewentualnie obydwa skrzydła. Tak? No okej. Nie otwierają się obydwa naraz, co prawda, po naciśnięciu na dowolną. Aczkolwiek nie ma już tego efektu, który był na początku, że jedne drzwi po dostawieniu płytki pozostawały wiecznie otwarte, drugie wiecznie zamknięte i trzeba było układać przekaźnik z redstone torcha, który je utrzymywał w tej samej pozycji. To na pewno uprości wiele, wiele układów wykorzystujących właśnie drzwi. Okej.
Drzwi się teraz wszystkie powinny pozamykać. Szkło w piecykach się przetapia. Myślę, że zaczniemy... Znaczy tak, dobrze widzicie, musiałem przenieść farmę piętro wyżej. Myślę, że w tym miejscu damy jakieś elementy wykończenia oparte na płotkach. Nawet już powoli mam wystarczająco dużo desek, aby zacząć to powoli robić. Udało nam się wyprodukować 32 płotki. Dobra, na początek element dekoracyjny, aby odgrodzić klatkę schodową od reszty pomieszczenia. Tyle wystarczy? Nie. Zrobimy jeszcze jedno. Mam nadzieję, że nie będę się o to specjalnie zabijał, a nawet jeśli, to po prostu w razie potrzeby to się przeniesie. Teraz następny element. Jeśli chodzi o wykończenie. W tym miejscu będzie taki malutki tarasik. Nie będzie to taras taki wysunięty do przodu, jak myślałem wcześniej. Będzie to taki malutki, otwarty tarasik i tu będą drzwi prowadzące do wnętrza budynku z powrotem. Oczywiście wszystko będzie ładnie ogrodzone płotkiem, żeby to jakoś wyglądało. No i idealnie. Płotków tam wystarczyło. Jeżeli chodzi o daszek, daszek będzie też tutaj, tylko będzie zrobiony z półpłytek. Z tytułu, że w tej chwili po patchu 1.2 można już umieszczać półpłytki do góry nogami, czyli pod sufitem, tak samo jak schodki. Myślę, że to nam pozwoli uzyskać też bardzo, bardzo ciekawy efekt dekoracyjny. Chyba nie przemyślałem jednej kwestii związanej z tym otwartym balkonikiem, mianowicie nie będzie tutaj drzwi. Wejście do domu będzie właściwie na powietrzu. Tutaj będzie ściana. Tutaj będzie ściana. Jeszcze to widzę, muszę przemyśleć odrobinkę, czy tam się nie znajdzie coś ciekawego. I tu będzie ściana albo okno. I tu będzie zwykła. No dobra, zabrakło nam płotków. Nieważne. Po prostu teraz wykończymy sobie odrobinę z tej strony wejście.
Wejście na 2 czy na 1? Myślę, że zrobimy je na 2. Chociaż z drugiej strony... Dobra, będzie na 2. Nie zaszkodzi na pewno. I tak, 3. 3 na wysokość. Czy zrobimy obwódkę z drewna, czy z dechy? Nie, dobrze, trzymajmy się. Trzymajmy się kanonu, robimy obwódkę z drewna. Nie trafiłem, muszę pójść na górę i to naprawić. Postawimy tutaj takie tymczasowe schodki. Siekiera do boju. Siekiera się zepsuła. Oczywiście nie mam zapasowej, bo po co? Kto by potrzebował zapasowej siekiery? Będziemy musieli wyciąć te drzewa przy okazji. Ktoś może się zapytać, czemu nie zrobiłem tutaj tego sufitu. Oczywiście znowu drewno. Czego nie zrobiłem tego sufitu, na którym w tej chwili stoimy, podwójnego, aby móc umieścić lampy w taki sposób, aby świeciły z sufitu tutaj, a nie świeciły z podłogi po drugiej stronie. Mianowicie doszedłem do wniosku, że owszem, mógłbym to zrobić, jednak musiałbym od razu troszkę zmodyfikować tutaj klatkę schodową, mianowicie odsunąć ją o jeden. Nie chciałem tego robić, żeby wychodziły schody tutaj poza ściankę, jak również nie chciałem przesuwać tej ściany. Poza tym wykorzystam efekt lamp. To nie będzie taki czysty, żywy glowstone sterczący ze ściany bądź z podłogi. Postaram się zrobić lampy. Taki domek drewniany właśnie z takimi lampami powinien też dawać bardzo ciekawy efekt. Nawet kto wie, czy zamiast glowstone'u nie użyję po prostu zwykłych pochodni. Dokładnie tak samo na piętrze. Wtedy po prostu patrząc tutaj będziemy widzieć lampy i powiedzmy sobie ocean. Czy tutaj pozostawię pustą przestrzeń i duże okna? Myślę, że tak, że będzie to wyglądało ładnie. Jednak z tytułu, że ma tutaj stać jeszcze moje łóżko prawdopodobnie i jakieś skrzynki, być może będziemy musieli część tej przestrzeni jednak poświęcić i postawić zamiast okna zwykłą ścianę. Jeśli chodzi o resztę tego domku, W tym miejscu też planowałem zrobić dużą taką szklaną ścianę. Czy będzie to ściana z szyby, czy ściana z bloków szkła, jeszcze nie wiem. Ale myślę, że tyle na razie wystarczy. W następnym odcinku dokończymy budowę tego piętra, jak również zastanowimy się, jak zapełnić tą pustą przestrzeń tutaj. Na razie, cześć.